Cześć, witam na kanale infouprawa. W tym filmiku dowiesz się, jak i kiedy siać buraki ćwikłowe do gruntu. Burak jest łatwy w uprawie. Można go uprawiać z siewu wprost do gruntu lub z rozsady. Uprawiałem już buraki giganty z rozsady i to jest dobre rozwiązanie, ale tutaj mowa o burakach zwykłych, gdzie według mnie uprawa z rozsady nie się nie opłaca. Lepiej siać nasiona wprost do gruntu. Burak preferuje stanowisko słoneczne. Jeśli mieliście już kiedyś problemy ze wschodami nasion buraka, to polecę Wam pewien sposób. Robicie mały dołek, dosyć niewielki. Wsypujecie tam na przykład ziemi do wysiewu i w to miejsce siejecie. Siew do gruntu od kwietnia, może nawet w połowie marca, do końca czerwca. Głębokość siewu dla ciężkiej gleby dwa centymetry, dla lekkiej trzy centymetry. Wschody po około dziesięciu do czternastu dniach. Temperatura potrzebna do wykiełkowania powyżej ośmiu stopni Celsjusza. I teraz tak, sporo osób sieje buraki gęsto i potem je przerzedza. Przerzedzamy po około dziesięciu dniach od wschodów i gdy rośliny mają przynajmniej cztery listki. Można zostawić buraki tak co sześć do ośmiu centymetrów. Przerzedzone buraki można wykorzystać na przykład na zupę lub spróbować przesadzić w inne miejsce. Jest szansa, że się przyjmą. Co do przerzedzania, no to można to robić w późniejszym czasie uprawy i przy ostrożnym wyciąganiu. Zostającym w ogrodzie burakom nie powinno się nic stać. Rozstaw między rzędami co trzydzieści do czterdziestu centymetrów. Polecam nie uprawiać w następnym roku na miejscu buraków korzeniowych i szpinaku. Za to korzystna jest uprawa po rzodkiewce, sałacie, ogórkach, kalarepie. Dobre sąsiedztwo. Cebula, groch, fasola szparagowa, kalarepa, ogórek, rzodkiew, sałata. Pora na kilka dodatkowych ważnych informacji o uprawie buraków. Gleba piaszczysto-gliniasta, próchnicza o P H sześć i pół do siedmiu. Roślina urośnie jednak na wielu zwykłych glebach. Na glebie ciężkiej, zbitej buraki mogą urosnąć mniejsze. W celu poprawy jakości gleby można użyć na przykład obornik lub kompost. Uprawa buraka w drugim, trzecim roku po oborniku. Burak nie potrzebuje wiele nawozu. Jeśli chodzi o podlewanie podczas uprawy, to burak potrzebuje podlewania w szczególności na początku uprawy. Później podlewamy w szczególności w okresach suszy. Przykładowe szkodniki: mszyca, pchełka, mątwik, śmietka. Zaczyna mi wschodzić burak. Tutaj, jeśli dobrze widzę, to wśród takich małych chwastów mamy buraka liściowego. No tutaj już ładnie burak liściowy. Trzeba będzie zrobić przerywkę, tutaj poodchwaszczać też takie, te dużo do bawienia się. W ogóle to będę dosiewał za kilka dni warzywa, które mi nie wzeszły w całości. Tutaj na przykład coś tam wzeszło tego buraka, jednak nie wszędzie. No noce były zimne i kilka warzyw mi nie powschodziło tak, jakbym chciał, więc trzeba będzie po prostu zrobić dosiewkę. Następne są buraki liściowe. Dosyć ładnie powschodziły, trzeba będzie zrobić przerywkę. Po prostu o. I poodchwaszczać oczywiście. Jak burak liściowy wszedł fajnie, tak tutaj burak ćwikłowy trzeba bezwzględnie dosiać. Burak liściowy.
Buraki, które rosną całkiem nieźle, to jest burak liś-, liściowy. Tutaj mamy buraki liściowe i najwyższa pora zostawić jedną roślinę na ten jeden dołek. Ona się fajnie rozrośnie. Resztę pousuwam. Oczywiście liście sobie będzie można wykorzystać. Tutaj buraki, które tutaj już są parę jest ładnych, natomiast większość jest dosiana. Tutaj mamy jeszcze burak na liście. Trochę go zagłusza, albo bardzo go zagłusza teraz ogórek gruntowy, na którego, na którym mi, mi bardziej zależy niż na tym buraku. Ten burak, no zaraz pokażę Wam buraka ćwikłowego, za jakiś czas Wam pokażę w tym odcinku. Jednak właśnie na, najpierw skupmy się tam, na tym liściowym, który, którego wartość nie jest tam w środku, tylko w tych liściach. A wygląda on tak. Burak ćwikłowy. Tutaj już możecie zobaczyć to, co tu jest najważniejsze, czyli to, co jest tutaj w ziemi. Liście też do wykorzystania, ale nie są one najważniejsze. Jeszcze burak liściowy trzeba zebrać. Wsiane jakiś czas temu buraki trzeba przerzedzić. Buraczki dosyć fajne. O, w szczególności te dwa. Aura no bardzo kiepska, zimno jak nie wiem. Może mi się nawet ręka trzęsie z zimna. Ym, teraz zbieram buraki, kończę ich uprawę. Zbiorę z ręki, bo nawet statywu nie wziąłem. Zbieram i, i jadę do domku. A buraczki wyglądają tak, no ten bardzo kiepsko, jak widać. Natomiast tutaj też kiepsko, ale tu już, tu już są dosyć, dosyć fajne sztuki. Dosyć swoje ważą. O. Będzie zupa, będzie zupa. Patrzcie. Fajne sztuki. Jestem z nich zadowolony. Szybko zbiorę. Spadam do domciu. Szybko zbiorę i lecę do domu. Jeszcze tam mam jeszcze jedno miejsce. Jeszcze jedno miejsce, buraki wsiane dużo później. Akurat nie, nie będą one za wielkie, bo też powinny być troszeczkę przerzedzone jeszcze. Natomiast no, nie stało się to, ale co z tego? I tak jest dobrze. A więc tak wyglądają buraki zebrane przeze mnie. Ja je tutaj obmyję w domu, bo teraz jest tak zimno, że, że nawet tutaj nie chce mi się wody uruchamiać. Uprawa buraków poszła w miarę ok. W chwili obecnej marzę tylko o tym, żeby już sobie iść do domu, bo jest mi bardzo zimno, więc wybaczcie, że nie analizuję zbytnio tej uprawy. Nie było tak dobrze, jakbym chciał, nie było też tak źle, jak mogłoby być. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Polecam przy subskrypcji zaznaczyć tak zwany dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego mojego filmu. Pozdrawiam.